Cześć, jestem Kuba, to jest Cezary, a razem poprowadzimy dla Was gościnny odcinek Grubych Rozkmin na kanale Vlogersów.
Dzisiaj się zajmiemy takim fajnym tematem.
Dobra.
Spośród wszystkich środków transportu wybierzemy te, które najbardziej nam odpowiadają.
Ja z racji takiej, że nigdy nie analizuję tematów pod względem takim merytorycznym, a bardziej wybieram sobie w głowie po prostu, co mi się podoba, powiem, że moim ulubionym środkiem transportu jest autostop.
Mimo że nigdy nim nie jechałeś.
Tak, ale idea wydaje się fajna.
Tylko ty nie jeździsz, a mówisz, że to jest twój najlepszy środek transportu.
Bo jak ja nie wychodzę z domu, to ja nie potrzebuję autostopa, żeby pojechać do kuchni.
Może bardziej merytorycznie coś by tu trzeba było wprowadzić.
To myślę, że twoja działka.
Moja działka, czy ja mam wszystko zrobić, a ty nic nie zrobisz, tylko powiesz, że autostop jest fajny.
Tak, to może ja przyjdę zaraz.
No więc proszę Państwa, to jest tak. Jeśli chodzi o cenę, najdrożej wypadają samoloty, chyba że rezerwujemy sobie bilet X czasu wcześniej i płacimy niewiele. Standardowe ceny sobie przeliczyliśmy na podstawie trasy Poznań-Berlin. Jak chcecie samolotem lecieć w bardzo podrzędnej klasie, gdzie siedzicie tak, hostessy was opierdalają i oblewają sokami, to płacicie trzy stówy w jedną stronę. Jak pojedziecie w miarę tanim samochodem, to wam wyjdzie koło stu pięćdziesięciu, a Intercity pociągami ma promocję, że jedziecie za dziewiętnaście euro do Berlina w jedną stronę. osiemdziesiąt złotych. Uuu. Promy są jeszcze, promy są stosunkowo tanie, ale promami po lądzie to sobie nie pojeździmy.
Z Poznania do Warszawy to promem ciężko by było.
No, a jeśli chodzi o małe odległości, to w miastach są tramwaje, autobusy, ale sobie wyobraźcie w środku lata w tych tramwajach i autobusach wśród tych spoconych ludzi jeździć.
Ja mam doświadczenie pod tym względem i to jest w sumie taki odpowiednik autostopu, ponieważ nigdy nie wiesz, czego możesz się spodziewać, bo raz jedziesz tą samą linią o, o tej samej porze i masz pusty autobus, tramwaj, możesz się rozsiąść, możesz słuchać spokojnie muzyki, a raz siądziesz tam kuźwa stado świń napieprza cię z każdej strony i czujesz się, jakby ktoś ci wsadał.
No. Ale z drugiej strony, jeśli chodzi o czas, to jak masz tramwaj, no to w miarę szybko jedziesz, nie? Autobusem tak samo jak samochodem się poruszanie po mieście, czyli jest dość czasochłonne mimo wszystko.
I fajne jest to w tramwajach i w autobusach, że wsiadasz i możesz mieć w***ane na wszystko.
Mhm.
Nie obchodzi cię nic, tylko sobie patrzysz, o, tutaj ładnie ci mija jakiś zabyteczek, tutaj proszę, jakaś babcia idzie, pada deszcz, ona pod parasolem wszystko zawiewa, ona zostaje ochlapana przez koła twojego autobusu, ty się śmiejesz z niej, ponieważ ty siedzisz w środku.
Jeszcze jest metro, ale że metra nie znamy. Znaczy ja jeździłem w Londynie trochę metrem, ale w Polsce nie wiem, jak to wygląda, więc sorry.
My ze wsi, więc...
Gdzie jest wygodnie? W samolocie jak chcesz wygodę, to musisz za nią płacić.
Ale zawsze jesteś pewien, że usiądziesz, więc to już jest lepsze niż komunikacja miejska.
No tak, wiesz, ale jak masz siedzieć w tym samolocie, gdzieś lecisz te dwie trzy godzinki i masz siedzieć tak?
To jest złe, ale lepiej siedzieć tak niż w przypadku P K P czasem na podłodze albo stać całą trasę cztero-pięciogodzinną.
No. Idziemy dalej, jeśli chodzi o komfort. Tramwaj i autobus już poruszyliśmy. Ja raczej tramwajem się na długie podróże nie jeździ. <laughs> Dla mnie samochód jest najbardziej komfortowym środkiem transportu i do tego się przyznam, że będę stał za samochodem, bo jazda samochodem po prostu sprawia mi frajdę i ani się nie męczę, jest mi wygodnie, mogę sobie po drodze pozwiedzać, tak dalej, tak dalej, tak dalej.
Ale nie możesz pić.
Ja jak najbardziej również jestem za samochodem, ale cudzym.
Znowu tych autostopów.
Jeżeli przyjąć, że autostop to tylko jechanie z kimś samochodem lub jakimś większym pojazdem, czołgiem, nie wiem, czy się komuś kiedyś udało, ale może.
E, panie weźmie!
Wsiadaj pan do Rudego! W każdym razie, kontynuując zaczęte przed chwilą przeze mnie zdanie, jeżeli uznać, że jazda samochodem z obcym człowiekiem jest autostopem, a ze znajomym już nie, no to faktycznie, nie podróżowałem autostopem. Ale jeżeli znasz kierowcę, a jedziesz na tak zwanego żula, też myślę, można to uznać za autostopa. Na przykład wychodzisz z domu i widzisz, że ktoś również wychodzi z tego domu i mówisz, podwieziesz mnie tam.
Nie, to jest żulerstwo, to jest autostop.
To jest rodzaj autostopu. Żulerstwo to jest odłam autostopowiczaństwa. Autostopowictwa, autopoidawiczańców.
Przechodzimy do kwestii bezpieczeństwa poruszania się pojazdami. I tutaj muszę coś przeczytać. <laughs> Więc udawaj, że ty coś mówisz, a ja będę czytał. Przykładowo, według danych amerykańskiego U S National Safety Council w ciągu ostatnich sześćdziesięciu lat lotnictwa komercyjnego na całym świecie zginęło mniej ludzi niż w ciągu trzech miesięcy na amerykańskich drogach. W dwutysięcznym roku w Stanach Zjednoczonych w katastrofach lotniczych zginęło siedemset pięćdziesiąt pięć osób, prawie tyle samo, siedemset trzydzieści osiem, zginęło w wypadkach rowerowych. W tym samym okresie czasu w wypadkach samochodowych na drogach czterdzieści jeden tysięcy ofiar. Więc proszę Państwa, to stawia, dobra już, z tego wynika, że samoloty są bardzo bezpieczne, mimo że jak jebnie, to jebnie i wszyscy zazwyczaj giną, ale są najbezpieczniejsze, bo ginie w nich najmniej osób.
Ale słuchajcie, to jest sprawiedliwość, bo jak jest wypadek samochodowy, to jeden przeżyje, drugi nie przeżyje i potem jest smutno. A jak wszyscy zginą, to wszyscy są porówno, jeb, koniec, pod Wawel i wszystko jest spoko.
Dokładnie. Więc, więc ja bym to ułożył tak. Najbardziej bezpieczne samoloty, potem pociągi, ewentualnie te promy, jak ktoś promami podróżuje, czy tam statkami, a dalej no to już zostaje ten samochód, zostaje ten rower. Piesi też mają dużo wypadków mimo wszystko.
No, idziesz sobie w zimę, możesz się przewrócić na twarz, sopel może ci spaść na głowę, nie masz dachu nad sobą, może ktoś ci przywalić z samochodu, z rowera, z promu, idziesz sobie ulicą taki prom.
A w... A wracając teraz jeszcze, bo nie ujęliśmy w ogóle ani pieszych, ani rowerzystów, więc sobie tak, wyobraźmy, pieszo idziemy do Berlina, pielgrzymka, no idźmy.
Do Niemców pielgrzymka?
No ale, ale no, no bo tak porównujemy wszystko, tak.
No chyba nie. Do, do Boga trzeba iść, a nie do Niemców.
Do Częstochowy na kolanach. Więc jak chcemy iść na długie dystanse, to pieszo chyba odpada totalnie, no chyba że ktoś lubi się męczyć. E, jeśli chodzi o rowery, rowerem można pojechać, ale komfort jest chujowy. Gniecie jądra, jak pada śnieg, to cię zasypie, jak pada deszcz, to jesteś cały mokry. No. Pieszo na krótkie dystanse można sobie gdzieś wyjść. Rowerem gdzieś tak, owszem, ale na długie ja, ja jestem przeciwnikiem. Mimo że to nic nie kosztuje. Podsumowując cały ten temat, mimo tych wszystkich środków transportu, które istnieją, ja jestem za samochodem. Z tego względu, że nie kosztuje wcale tak dużo, jeśli ma się ten samochód na gaz, a ja takowy posiadam. Jest to komfortowa podróż, bo jazda samochodem sprawia przyjemność, to, że mogę sobie poprowadzić, mogę gdzieś pojechać, jak jadę gdzieś w dłuższą trasę po drodze, mogę sobie pozwiedzać jeszcze od cholery rzeczy, a samolotem czy pociągiem, no ciężko jest coś takiego wykonać.
Ja, jak już wcześniej mówiłem, jak najbardziej zgadzam się z tym zdaniem, natomiast uważam, że najlepszy samochód to cudzy samochód.
Ponieważ to samochód, w który ty nie inwestujesz swoich pieniędzy, nie musisz martwić się o to, żeby w odpowiednim czasie wymienić olej, zatankować, oddać go do naprawy, do serwisu. Konkluzja, do jakiej dochodzimy, jest taka, żeby jeździć samochodami, natomiast jeżeli macie swój prywatny helikopter lub odrzutowiec, jak najbardziej nie krępujcie się jechać nim do miasta.
Jak lubicie pociągi, też jeździcie pociągami. No proste, tak?
Tylko pociągiem słabiej dojechać pod sam dom albo pod galerię handlową i nie można zaparkować w podziemnym parkingu.
No samolotem też. Ale to najgorzej jest z tym chyba z promem, wiesz? <laughs>
Dziękujemy serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę. Możecie również zasubskrybować kanał Vlogersów i zajrzeć na nasz kanał, żeby zobaczyć, czy mam więcej produkcji podobnego typu. Dziękuję bardzo, do widzenia. Jeszcze jest jeden prom, którego nie rozważyliśmy.
Jaki?
Prom kosmiczny.
Ło Boże!
Jakbyś chciał lecieć na Marsa, thirty seconds to Mars, ale tylko w jednym kierunku, One Direction, bo ci się znudziło chodzenie po ziemi, Walk off the Earth.
Na Marsa. A w promie kosmicznym cały ekosystem utrzymuje tylko Porcupine Tree.